Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie rodzinką Speakermanów, a tak dokładnie Titan Speakermanami. No i mamy w wersji legendarnej zwykłego Titan Speakermana, mamy w wersji mitycznej Upgraded Titan Speakermana, no i w wersji Exclusive Hyper Upgraded Titan Speakermana, którego pożyczył mi Meresek na odcinek, więc bardzo ci, Meresku, dziękuję. No i zobaczymy, jak wygląda gra z taką rodzinką. Jeżeli ty jesteś ciekawy, byku, strzel koniecznie tej łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. Na Endless Modzie nie chce mi się robić tej rodzinki, bo ja chcę sobie ją tylko przetestować, więc pójdźmy sobie na mapę, którą dawno nie grałem. Może taki Palm Paradise, bo bardzo dawno nie był przeze mnie grany, więc pójdźmy sobie na takiego Palm Paradise'a i może spróbujmy chociaż $500 na start, to dosyć drogo. I zobaczymy, czy dużo jednostek się przedostanie. Właśnie, to będzie ten problem, widzowie, że dużo jednostek się może przedostać, ale speakera muszę zostawić, Santę muszę zostawić. No Titan, no $500, no zobaczymy, jak nam to pójdzie. Startujemy giereczkę. No i wziąłbym tryb Nightmare, tylko boję się strasznie początku, no bo jednak uzbierać $500 to jest bardzo dużo. Więc weźmy sobie... Dobra, ryzykuję ten Nightmare, to jest strasznie ryzykowne. Ale róbmy to, róbmy to. Może dużo jednostek nie przedostanie się do bazy, zresztą ten Palm Paradise jest ogromny i tak naprawdę tylko Titana będę mógł już postawić gdzieś tutaj. Więc szybko autoskipa ustawiamy, niech się te jednostki trochę przedostaną, a my postawmy tutaj Santy. I ulepszajmy jak najbardziej się da oczywiście. Halo, halo, pierwszy autoskipik. Dobra, gdzie te jednostki się przedostały po pierwszym wave'ie? Dobra, dopiero są tutaj, okej, to powinien być chill totalny. Myślę, że $500 plus jakiś upgrade to $1000 uzbieram, aż dojdą tutaj. Dobra, kolejna Santa będzie zaraz stawiana. Dajcie mi, ile tu już jednostek, gdzie no właśnie, to jest najgorsze, teraz idą tutaj z dwóch tunelów i tutaj no może się trochę ich narespić, będzie ciężko. No ale co, bez wyzwania to nuda jest, więc musi być jakieś wyzwanie. Trzy Santy już postawione elegancko, myślę, że do piątego wave'a będziemy mieli autoskipa, potem na chwilkę zgasimy, niech tutaj zniszczą się te jednostki. No a później już upgrade'ujemy i stawiam tego Hyper Upgraded Titan Speakermana. Chociaż te kiblarze już są tam, wam powiem. Oj, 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 nie jest za dobrze, nie jest za dobrze. Okej, postawmy takie dwie Santy. No i teraz w planach mam, a czyli postawmy, ulepszmy. Postawić sobie tego ziomala gdzieś tutaj na pewno i od razu go upgrade'nąć, bo te jednostki są coraz bliżej. Wiadomo, że te początkowe nie zadadzą jakoś dużo HP bazie, ale jednak już te później, albo tutaj postawić w sumie, bo tu też nie, na razie nie, to jest ten zwykły. Dobra, postawmy go raz i od razu bym sobie go ulepszył, bo jednak cooldown jedna sekunda to jest dosyć dużo. No bije 200 damage'a, to jest fajne, ale trochę jednak tych kiblarzy się przedostanie. Dobra, no zobaczymy, zobaczymy, niech tu obija elegancko. Ja jeszcze Santę przy okazji ulepszę, bo jeszcze nie ulepszyłem jednej.
Albo od razu tego pana ulepszę, żeby mniej cooldown miał. A dobra, ulepszmy go sobie i tak zaraz będziemy mieć 200 dolarów, to ulepszymy sobie Santę. I w sumie możemy na chwilę chyba wyłączyć autoskipa. Oj, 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 no trochę się ich tu narespiło. Powiem wam, że ten challenge zapowiada się bardzo ciekawie. No dobra, gaszę tego autoskipa, albo nie, jeszcze jednego wave'a nie będę gasił. Ulepszymy sobie od razu Santy. Dobra, ulepszmy tą Santę i teraz 500 dolarów dozbierajmy i w sumie 600 chyba dozbieramy i Titana ulepszę, żeby jednak mniejszy ten cooldown miał. Bardzo dobre jest to, że tak się nie respią, że wszystkie idą za sobą, tylko właśnie jest ten odstęp i dzięki temu Titan daje radę i niszczy każdego tutaj kiblarza. Dobra, 600 dolarów, dajcie mi tyle. Poczekam, poczekam, nie śpieszy mi się. No tutaj już idą potężne jednostki, 14 tysięcy HP, 16 tysięcy HP. No Titan bije póki co giga mało. I czy ja chcę go ulepszyć, czy ja chcę może Santę ulepszyć? To też jest dobre pytanie. Te małe nic mi nie zrobią, a idzie ich potężna ilość z tego, co widzę. Mógłbym też zrobić skipa tak naprawdę. Właśnie nie pomyślałem, co to zrobić. Dobra, te małe niech się przedostają, chociaż idzie ich bardzo dużo. Dobra, na razie poczekam jeszcze chwilę. No przydałby się tu Green Laser. Jezu, Green Laser byłby tu idealny, powiem wam szczerze. Green Laser byłby tu cudowny. Oj, dobra, Titan sobie nie daje rady, ulepszamy go na pewno. No te małe nic nie zrobią. Już te większe toilety tak nie zasuwają, to jest plus. No biją nam bazę pewnie za 100 HP, może 200. Tylko żeby się duże nie przedostały, to jest właśnie to. No 500 damage'a na 0,6 sekundy to nie za dużo on bije, powiem wam szczerze. Mi myślę, że możemy sobie zrobić tu skipa na pewno, ulepszyć na pewno jeszcze jedną Santę i teraz ulepszymy sobie tego pana za 900 dolarów. Więc musimy uzbierać. Dobra, polisy schodzą na hita, bo bijemy 500 damage'a, bardzo fajnie. Tylko już tu jest przeciwnik potężny, idzie 2900, okej, to nie jest jeszcze potężny przeciwnik, ale tu mutant i boss toilet, no to już są silniejsi przeciwnicy, prawda? Ale okej, nie skipujemy, uzbierajmy te 900 dolarów, zobaczymy, jak nam pójdzie. Okej, police toilety idą do spania, spidery schodzą na dwa hita, elegancko, ale właśnie zaraz idzie ten mutant. I teraz tak, czy my będziemy mieć 900 dolarów za nich? Wiecie co, skipnijmy sobie, ulepszmy sobie jeszcze raz tego Titana, bo Titan jednak jako legendarna jednostka i tak jest silna. 1000 damage na pół sekundy, okej. 14 tysięcy ma mutant, damy mu radę raczej powinniśmy mu dać radę. Na pewno Santę musimy ulepszyć, bo chcę dzisiaj postawić tego najlepszego tutaj Speakermana. I mam nadzieję, że damy radę, zobaczymy. Co tu się dzieje? 10. wave, no już powoli chciałbym stawiać, ale tu się jeszcze nie opłaca tego zwykłego. Drona też mógłbym postawić przy nim, bo to 200 dolarów, a zdejmie ten cooldown. Jaki cooldown? Te uśpienie. No i pasowałoby tak zrobić. Dobra, na pewno teraz Santy leveluje. Stawiamy kolejnego Titana już na respie, a potem najlepszego gdzieś tutaj, bo o, w ogóle jaki on ma ręcz na start potężny, ten najlepszy. Mega fajny, mega fajny i przyjemny ręczyk.
No i co, zobaczymy, czy dajemy radę boss toiletowi i minigun toiletowi, czy jednak nie. Uwaga. 16 tysięcy HP, tylko problem jest to, że idzie dużo jednostek. Czy ktoś tu się przedostanie do bazy nam, czy nie? Uwaga. Boss toilet poszedł właśnie do spania, teraz. Dobra, mamy minigun toileta, czy on też pójdzie do spania? Ręcz mamy duży, powinien dać radę. I oby tak się stało, powiem wam szczerze. Dobra, dobra, jest dobrze, jest bardzo dobrze, powiem wam, jest bardzo dobrze. I chyba na razie nie skipuję, wolę sobie chwilkę poczekać i na luzie to zrobić. Czy ja mam coś do ulepszenia za 500? O, tego pana mam. To poczekajmy, niech wszystkie te toalety, no może bez tych mutant toiletów przejdą dalej. Albo wiecie co, nie czekamy, nie czekamy, stawiamy od razu upgraded Titana, może gdzieś myślę, że tutaj, o tak, żeby było elegancko, tu go postawmy. No i 500 damage'a na start również bije, chociaż nie no, tamten chyba był mniej, tak, na pewno mniej bił. No i dobra, trochę tu poobija, minimalnie, bo minimalnie, ale poobija coś. Okej, tu mamy problem, bo idzie tutaj Bassa, w którym ma 24 tysiące, jest dosyć szybki, wiecie co, skipnijmy sobie tego wave'a, oj, 200 dolarów bym potrzebował. Dobra, sprzedajmy to, o Jezus, braknie nam, nie chcę Santy sprzedawać, nie, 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 panie kolego, pan niech nie przechodzi, nie, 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 nic nie sprzedam, dobra, trudno, chyba nam nie skończy bazy, mam nadzieję, bo zauważyłem, że idzie też szybka jednostka, ej, 200 HP, on może tyle zadać, ej, błagam, nie, błagam, proszę, nie, czy to jest nasz Ech, a mogłem jednak sprzedać tą Santę, a myślałem, że nie zada 200 HP. Dobra, podejście numer 2. I teraz już raczej troszkę bardziej wiem, jak to zrobię. Okej, doszliśmy znowu do 11 wave'a, już w sumie 12. Upgrade'nąłem sobie Titana na maksa. Teraz już bije 2000 na 0,4 sekundy, więc te jednostki nie powinny przejść dalej. No i troszkę ich tu narespiłem, jak widzicie, bo 120 kiblarzy. Ale dlaczego tak zrobiłem? No bo mam plan, powiem wam szczerze. O Jezu, tu Santa śpi i teraz patrzcie, on nie przejdzie dalej, no nie ma możliwości takiej, elegancko. Ulepszmy sobie Santę na pewno, zejdzie ten cooldown, drona sobie postawmy. Halo, wstawaj, dobra. Wstała, teraz jak będziemy dostać 2000, już na pewno stawiam tego upgraded, żeby bił tu jednostki z respa, bo troszkę, no troszkę narespiłem, no 90 jeszcze kiblarzy nam zostało. Fajnie, że już właśnie na maxa upgraded już bije tutaj nawet jednostki z respa, jak widzicie, to jest na pewno plus. I teraz tak, co ja robię dalej? Na pewno Santy muszę ulepszyć, no ale tego Hypera chyba już, żeby na początku obijał, bo jednak no Hyper bije potężną ilość HP. I chyba tak zrobimy, wiecie? Skipnijmy sobie i postawmy tu naszego jednego Hypera. O, może gdzieś tutaj. Tutaj będzie elegancko i bije 2,5 tysiąca damage'a na sam start swoim promieniem. No przecudowne. A bo on bije obszarowo! Ja nawet nie wiedziałem, bo ja go jeszcze nie miałem, ja dopiero wczoraj dostałem go od Mereza. Ej, dobra, no ten Hyper będzie potężny. No i na pewno też gdzieś musimy zmieścić tego tutaj mytyka naszego, czyli upgradeda zwykłego.
Przy okazji Santa kolejna ulepszona elegancko. No chyba teraz możemy grać autoskipa, już raczej nie powinniśmy mieć jakichś dużych problemów, przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, te małe kiblarze, to było najgorsze zagrożenie dla mnie, teraz schodzą idealnie. Ej, ten upgrade jest przecudowny. Tylko że no minusem jest to, że on jest drogi. O, odbił fajnie, fajnie, że odbił tutaj, nie dostał uśpienia. Ale no kupiłbym sobie go, powiedzmy sobie szczerze, no kupiłbym sobie go. Jak ktoś ma wolne 15 tysięcy gemów, to weźcie, wyślijcie na xDroverku. Kupię sobie takiego hyperka, no. <laughs> Już widzę, jak ktoś wysyła. Dobra, jak to wygląda sytuacja? Czy mam jakieś ciężkie jednostki? 23 tysiące, 18 tysięcy, okej, jest tutaj raczej dobrze moim zdaniem. Plus tego sobie zaraz na pewno ulepszymy. Póki co skipa miałem grać, halo, halo. Czemu ja tu nie skipuję? Santy ulepszmy, bo ten hyper w upgrade'ach, z tego co wiem, jest drogi dosyć, jest drogi. To jest ten minus. No i tego hypera pasowałoby teraz ulepszyć, chociaż dobra, ten Titan też daje robotę, 2000 damage to jest dużo. Anonser by się tu jeszcze przydał, żałuję, że go nie wziąłem, no ale jak widzicie, no slotów już nie mamy niestety. I chyba nie wiem, czy nie będę tu musiał mityka postawić zaraz, chociaż nie, no dobra, ten Titan daje radę. Nawet tego drona zaraz będę mógł sprzedać. Przy okazji druga Santa ulepszona elegancko. O, jeszcze tu ładnie pomaga mu kolega. W sumie z rodziny jednej są. Jego starszy brat można nazwać. Najstarszy, bo sprawa wygląda tak. Zaraz sobie postawię zresztą kolejnego, że... A mogę skipnąć, bo czemu by nie? I postawmy tego za tysiaka. Za tysiaka postawmy może gdzieś tu po środku, żeby obijał elegancko. Ulepszmy go od razu i bije tu już jednostki i tutaj. No i sprawa wygląda tak. To jest młodszy brat Titan Speakerman, starszy brat to jest Upgraded Titan Speakerman, no i najstarszy brat w rodzinie to jest Hyper Upgraded Titan Speakerman. No i taka rodzinka radzi sobie elegancko, ale nie radzi sobie elegancko moja gierka. Od razu stawiam go, ulepszam. Proszę cię, nie przejdź, nie, nie zepsujesz mi gierki, nie ma możliwości, kolego. Nie, ja nie mogę. Jakim ja jestem farciarzem, jednocześnie pechowcem. Szybko skipek ulepszam, stawiam kolejnego nawet, żeby nie było, że tu przegram. Dobra, za bardzo się tutaj wystraszyłem, ale jednak damy radę. I to jest właśnie to, jak ja się rozgadam, to potem są problemy. I znowu byśmy przegrali. Toilet City 10 HP. Ech, uzbierajmy te 4000 i tego hypera jednak ulepszmy. Nie, dobra, jeden Titan tutaj będzie obijał, tutaj drugi Titan elegancko, zaraz sobie tego też będziemy ulepszać i potem tego ulepszmy. No ale na początku te Santy, no czemu te Santy tyle kosztują? Skipnijmy. Czy ja mogę coś ulepszyć? No tego mogę ulepszyć, więc sobie ulepszę. Aha, nie mogę, 80 dolarów mi brakuje. Nie, jednak nie ulepszam, zbieram kasę, bo to się nie opłaca jakoś bardzo. No i tutaj są właśnie problemy, bo te jednostki mają już bardzo dużo HP, więc skipnijmy tego wave'a. Na pewno tego Hyper Upgraded Titana ulepszmy, żeby tutaj ładnie obijał też. No i na pewno musimy Speaker Repair Drona postawić, no. I tego mogę w ogóle sprzedać, bo ten mi do niczego nie jest potrzebny. No te jednostki trochę mają 100 tysięcy, tam było 300 tysięcy, no to jest jednak Nightmare, to jest jednak Nightmare, nie tryb hard. Dobrym pomysłem było postawienie Sand tutaj, bo jeżeli tutaj właśnie jednostki kiblarze chcą nam coś uśpić, to usypiają na początku te Santy, a nie od razu Titany.
Przy okazji Boss Toilet, czy damy mu radę? No dobra, na luzie, tu nie ma gadania, ale Airplane, czy znowu nam pokrzyżuje plan, jak to było wcześniej? Chyba tym razem mu się nie uda, na szczęście już mamy całą rodzinkę w komplecie. Okej, jest dobrze, jest dobrze, na razie sytuacja opanowana. Okej, czy UFO się nie schowa, bo to jest bardzo ważne pytanie, pasowałoby go ulepszyć, ale chyba damy mu radę. Okej, UFO też przejdzie, ale niedaleko, bo zaraz go pokonamy, mam nadzieję. Ej, dobra, jest tak na styki wszystko robione, powiem wam szczerze. UFO się schował, dobra, ale chyba go pokonamy. Dobra, pokonamy go na całe szczęście, nie uśpi mi jednostki. No uśpiał w ostatniej sekundzie, Jezuniu. To jest wszystko tak na styki, to jest naprawdę prawdziwy challenge. Okej, ale teraz na wszelki wypadek skipnę sobie tego wave'a i Hypera ulepszę, bo plus 3000 damage'a, robimy to. I 6,5 tysiąca damage'a bije. Teraz mogę skupić się na Santach, bo w sumie tylko dwie nam zostały do ulepszenia na maksa. Bo już nie chcę tak bardzo ryzykować, jak jednostki mają po 300 koła luźnie. Luźno, luźno, nie luźnie. No i tu znowu dopiero 23 wave i mamy problemy. 350 koła idzie, tu idą jeszcze dwie jednostki. Nie wiem, czy sobie nie skipnę, czy my tu damy radę. Wiecie co? Zeskipuję sobie, ulepszę tego pana, no i tutaj starszego brata ulepszmy raz i chciałbym drugi raz, ale niestety nie będzie mnie stać. I uwaga, czy my to przegramy? Nie no proszę, nie przegrajmy tego, błagam. Ja nie chcę tego przegrywać w tym momencie. Ej, i to będzie chyba nasz koniec znowu. Nie, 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 dobra. Robię coś mega głupiego, ale muszę sprzedać, żeby tego pana postawić i ulepszyć od razu. I od razu możemy postawić tu kolejnego brata, bo chyba nie damy znowu rady. Ulepszmy tego brata i postawmy go tutaj na wszelki wypadek, bo znowu byśmy przegrali. Musiałem Santę sprzedać aż. I naprawdę te problemy są za duże. No ale okej, no już tyle mamy tutaj postawionych jednostek, chociaż będą usypiane ciągle. No ale coś tam obijają, coś tam ubijają. No i taka Santa malutka tutaj, co jest? No i teraz to już na pewno muszę przyskipować, żeby kasę znowu sobie zarobić na Santę. Aha, i przy okazji chyba Hypera ulepszyłem, a nie to, co trzeba. Tak, ulepszyłem Titana na maksa, albo tego, albo tego. Przy okazji 30 wave, a ja dopiero teraz mam ulepszone wszystkie Santy na maksa. No i to jest chyba najcięższy nightmare, jaki do tej pory grałem, tak mi się wydaje. Okej, ile kosztuje kolejny upgrade Hypera? 15 tysięcy, no ale będzie dawał mega dużo. Przy okazji postawiłem sobie tu Speaker Spidera, możemy go też ulepszyć troszeczkę. Dobra, więcej nie trzeba na razie. Teraz może na tego Hypera bym pozbierał trochę kasy, może nawet tego ulepszę pierw. Nie, no chyba tego jednak. Dobra, skipnijmy sobie 10 tysięcy, chyba jeszcze jeden skip i będę miał na ulepszenie kolejnego Hypera. Zresztą sami chyba widzicie, że to jest najcięższy nightmare. No baza 10 HP, ja sobie ledwo radzę, jednostki przedostają się praktycznie do respa, muszę sprzedawać Santy, no jest ciekawie, nie powiecie, że nie. Przy okazji UFO Toilet, który może przedostać się dalej, jest fajnie. A skipuję, upgrade'uję i ostatni upgrade 35 tysięcy, no jest to już potężna ilość, ale ten Hyper, jak on wygląda cudownie. Przy okazji tego Titana też bym sobie ulepszył, bo 6000 nie jest już to dużo na ten etap gry. Więc jego też musimy sobie ulepszyć i patrzcie, jak on tu ubija jednostki z respa. Ej, dobra, ten Hyper jest cudowny, przysięgam. To jest chyba aktualnie najlepsza jednostka, nie grałem jeszcze Ultimate jednostką, ale z tych, co grałem do tej pory, to jest najlepsza.
Przy okazji Upgraded Titan ulepszony na maksa. Jeszcze tego chcę ulepszyć na maksa, żeby porównać, ile który bije. Legenda, Mythic i Exclusive. No to teraz uzbierajmy sobie 35 tysięcy. No ciekawe, czy to będzie takie łatwe, czy nie będę musiał tych panów tutaj upgrade'ować. Ej, tego też bym sprzedał, ale niech sobie tutaj zostanie jednak na wszelki. No i dobra, mamy 28 tysięcy, skipujemy i udało nam się, nie wiem, naprawdę 500 dolarów mi braknie. Dobra, niszcie te jednostki, niszcie, niszcie, dawajcie tego Dual Rocketa, dostanę za niego 500 dolarów, no nie, jeszcze 150 dolarów, bo w końcu chcę ulepszyć i porównać ten damage i pokazać wam, jak on potężnie będzie bił. Dobra, mamy 35 tysięcy, ulepszamy i 20 tysięcy damage'a na 0,25. Czyli tak naprawdę 80 tysięcy damage'a na sekundę, a jakbym miał anonsera, to 100 tysięcy by było nawet. No i patrzcie sami, jak on przemocarnie bije. Ja teraz mogę się pokusić o autoskipa, bo czemu by nie? Drona sobie ulepszmy elegancko. I porównajmy w ogóle damage. Legendarny Titan bije 2000 damage'a na 0,4 sekundy. Czyli około 5000 damage'a bez anonsera na sekundę. Podejdźmy sobie do Mityka. Mityk bije prawie 5000 na 0,4 sekundy również. Co daje nam około 12 tysięcy damage'a na sekundę, jeżeli dobrze policzyłem. No i uwaga, no upgradeda przed chwilą mówiłem. Bije aż na sekundę 80 tysięcy damage'a. No jest przepaść, jest przepaść pomiędzy mitykiem a ekskluzywem. Tu mamy 12 tysięcy, tu mamy 80 tysięcy. Naprawdę jest to mocna jednostka i najlepszy upgrade, najlepszy speakerman z całej rodziny. No ale wiadomo, no najstarszy brat, no to najsilniejszy, prawda? Dobra, przy okazji myślę, że sobie możemy tutaj co robić? Co możemy? No już teraz mamy chill, autoskipa na pewno sobie odpalmy. Tego bym sobie sprzedał na poczet postawienie kolejnego tego upgradeda i tylko, że teraz w tym miejscu. O, tutaj sobie go teraz postawmy. Ulepszamy na trzeci level z automatu, zaraz na czwarty, bo nam się skip zrobi. I patrzcie sami, jak ta dwójka tak naprawdę robi całą robotę, no totalnie easy. Jeżeli już macie kasę na ulepszenie tego najlepszego Titana, to już jest easy. Tryb Nightmare w niczym wam nie przeszkodzi. Ej, jestem ciekawy, jak ten Hyper by se radził na Endless Mode. Muszę jeszcze poprosić Mereska, żeby pożyczył mi na jeden odcinek. No i przetestować go, co nie? Na Endless Mode. Ale to wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście taki odcinek. Bo ja na pewno. No, widzicie sami. No ja przez chwilę totalnie nic nie będę mówił. Postawię tylko dwa Titany takie, plus jednego tego upgraded. Niech będzie ten 42 wave i sami zobaczycie przez 10 sekund, jacy oni są mocarni. Patrzcie, 1 400 000 HP. W ile to zejdzie? W 5 sekund około? Może 10? Ej, naprawdę, no giga jestem ucieszony z tej jednostki. Chociaż to nie jest moja, to będę starał się chyba ją kupić. To jest taki mój nowy challenge. Od zera, widzowie, bo mój ekwipunek jest tyle prawdopodobnie warty, no nie licząc tego Spider TV-ka, do tego Hyper Upgraded Titan Speakermana. Ja już cały ekwipunek będę próbował wytradować. No i dobra, patrzcie teraz, 43 wave. Ja nic nie mówię przez 10 sekund, sami zobaczycie, co się będzie działo.
Nie, no ale to się nie da nie mówić. No 3 sekundy ciszy, ja nie mogę przestać mówić. On jest tak przemocarny, naprawdę. Ja już się boję myśleć, ile ten ultimate bije. On bije jeszcze więcej, jest jeszcze lepszy, bo ludzie za niego całe ekwipunki wykładają. Czyli przykładowo pewnie parę takich hyper upgradedów. Myślę sobie, żeby tego brata dołożyć zwykłego upgraded Titan Speakermana, bo czemu by nie? Te zresztą jednostki możemy poprzenosić, bo tutaj nic się nie wydarzy, to i tak już te kiblarze nie przejdą dalej, to posprzedajmy sobie je. No i cała rodzinka w komplecie zaraz będzie. Zwykłego też sobie postawmy, może gdzieś tu go zmieścimy, jest, da się, więc ulepszamy. Tutaj jednego, tutaj może drugiego. No i jak dam radę, to jeszcze tego najlepszego, no bo ten najlepszy to mi się giga podoba. Może gdzieś tutaj, no nie, no chyba tu nie dam rady, wiecie? A tutaj jakbym dał radę? No o, udało się na styk, udało się na styk, więc ulepszamy. No i 35 tysięcy damage'a, tak wygląda moja armia. No co tam chcesz zrobić, Ultra Rocket Launcher? Co tam, do spania iść? Albo dobra, Soldier, Soldier, 1.2 miliona, nawet dwa takie, Jetpack, Mutant, Ultra Laser, co tam, pójdziecie dalej? Uda wam się przejść? Ulepszmy sobie ostatniego na maksa, ja już więcej nic nie robię. I powiem tak, poczekam na nich tutaj, niech przyjdą te kiblarze, ich zapraszam do mnie, chodźcie, chodźcie chłopaki. Może Scientist przejdzie dalej? Co wy na to, chłopaki? Przejdźcie, ja wam nawet wina oddam, jak dojdziecie do tego momentu, gdzie pokazuję. Czekam tutaj na was. Scientist 2.4 miliona HP i co? No nic nie zrobi, no chłopak idzie do spania. Security również, boss toilet, no i mamy 50 wave. Czy damy radę bossowi? No myślę, że bez gadania, no. Owen, siemanu, siemanu. Bez gadania, przecież boss będzie miał z 2,5 miliona, może maksymalnie 3 miliony HP. No, 2,5 miliona, Giant Smooth Toilet, to jest dla nich rozgrzewka tak naprawdę. No zobaczmy, zobaczmy, ile będą pokonywali tego bossa. No moim zdaniem, okej, sprawdźmy od teraz, no chociaż jest ten Massive, jeszcze się nim zajmują. Troszkę to trwa, ale biją jednocześnie dwa kiblarze i myk, udało nam się wygrać za drugim razem ten challenge. 25 minut, bo na początku nie było autoskipa, ale challenge zaliczony. Idźmy do lobby już. Podsumowując, jak oceniam ten challenge? Bardzo fajny, bardzo przyjemnie mi się grało. O, była taka lekka adrenalinka, gdy już prawie przegrywaliśmy. Jak oceniam Hyper Upgraded Titana, bo też mogę go ocenić, bo pierwszy raz nim gram. No takie 9 na 10, bo 10 na 10 czuję, że byłby ten Ultimate. Więc takie 9.2 na 10. O, to jest idealna ocena. Naprawdę giga mi się podoba ta jednostka. Nie zdziwcie się, jak następny odcinek będzie oskamowałem partnera Toilet Tower Defense. Meres był w szoku. Nie no, oczywiście żartuję. Ale przy okazji dziękuję serdecznie tym dwóm osobom, które wysłały mi gifta. Tradycyjnie jak co odcinek otwórzmy sobie takie dwa gifciki, może coś fajnego wypadnie, zobaczmy. Speaker Woman Farma i uwaga, Large Heart. Okej, no nie ma tragedii. Jeszcze ani razu nie udało mi się legenda ani mityka. Przy okazji zajrzyjmy do mailboxa, co my tutaj mamy. Szymonix, co ty dałeś? Pozdrawiam cię cieplutko na odcinku, szefie. Pozdro, nawet dwie jednostki, dwa mityki. No, kolego, ogromne serduszko dla ciebie, bardzo ci za to dziękuję.
I oczywiście sklejmujmy sobie te jednostki i powiem wam, widzowie, jak takie fajne rzeczy ziomeczek mi dał. No to dzisiaj rozdamy sobie dwa mityki. Rozdamy sobie Shotgun Cameramana dla jednej osoby oraz dla drugiej Upgraded Titan Speakermana, bo od Szymoniksa. Możecie mu podziękować, bo to on zasponsorował ten konkurs. Jedyne, co musicie napisać, to wasz nick w komentarzu. A przy okazji teraz na ekranie macie zwycięzcę ostatniego losowania. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję i idziemy wysłać nagrodę mailboxem. Nick mamy wpisany, klikamy wyślij, potwierdzamy, no i nagroda poszła do ciebie. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie koniecznie o tej łapce w górę, subskrypcji i dziękuję jeszcze raz. Siemanku!